Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć, co czeka Was w przypadku typowego zadania pierwszego na Olimpiadzie Chemicznej, którą jest właśnie chemia analityczna. Co tutaj możemy spotkać? Najczęściej znajdziemy zadania związane z obliczaniem pH i tutaj bardzo ważne jest to, że oprócz takiej typowej chemii analitycznej trzeba tutaj wiedzieć co nieco z chemii nieorganicznej. Dlatego jest to jeden z czterech działów, o który zawsze pytam swoich zawodników, czy właśnie już to potrafią, bo może być tak, że tutaj z samej chemii analitycznej wszystko będziecie rozumieć, ale będziemy się posługiwać właśnie nazwami kwasów, soli, wodorotlenków i jeżeli to po prostu nie jest opanowane na poziomie wiedzy z podstawówki, no to będzie po prostu problem. Tak samo jest tutaj niezbędna stechiometria. Ona wcześniej już była nam potrzebna, kiedy omawialiśmy równowagę chemiczną. No i tutaj znowu będzie nam to potrzebne. Ostatnio właśnie prowadziłem takie zajęcia z jedną z zawodniczek i wyszło, że ona rozumie, o co chodzi w tej chemii analitycznej, ale ma problemy ze stechiometrią. Nie rozumie na przykład, kiedy dodajemy jakiś tam, łączymy dwa substraty, jeden z nich jest w nadmiarze, drugi w niedomiarze i to się okazało problemem, więc trzeba było wrócić do tego na kilka dni, porobić nawet zwykłe zadania maturalne z tego i wtedy ten dział też staje się nagle o wiele bardziej przyjazny, tak? Także tutaj trzeba uważać po prostu, bo często jesteście w pierwszej klasie, czy może w drugiej, zaczynacie już tą chemię analityczną i można powiedzieć trochę przeskakujecie przez te szkolne podstawy, więc tutaj podstawy chemii nieorganicznej i stechiometria to jest coś, co będzie nam potrzebne. Mniej więcej 20% zadań z chemii analitycznej będzie dotyczyło też rozpuszczalności, czyli tu są właściwie dwie sytuacje. Mamy jakiś trudno rozpuszczalny związek i trzeba będzie obliczyć jego rozpuszczalność, czyli typowo ile gramów właśnie związku rozpuści się powiedzmy w jednym decymetrze sześciennym wody. W szkole na maturze bardzo często jest to w formie takich wykresów, gdzie jest rozpuszczalność wyrażona właśnie w ile gramów osadu na 100 gramów wody się rozpuszcza w jakiejś temperaturze. I są właśnie wykresy, które pokazują, jak ta rozpuszczalność się zmienia w temperaturze. I tego typu zadania prawie nigdy się nie pojawiają akurat na olimpiadzie, co na pewno jest taką gałęzią, z której będą kiedyś zadania, bo to jest taki, nie wiem czemu, niewykorzystany dział. W każdym razie my będziemy robić te same obliczenia, tylko w sumie najczęściej będziemy się trzymać jednej temperatury. I tak jak w szkole najczęściej jest to podane w gramach na 100 gramów, to my będziemy mieć podane w molach i nie na 100 gramów, tylko na 1000 gramów. Także różnice są minimalne. I druga sytuacja to, gdy będziemy mieszać jakieś dwa roztwory i będziemy się zastanawiać, czy stężenia tych jonów są na tyle duże, aby wytrącił się jakiś osad.
Często w tym dziale pojawiają się też elementy chemii ogólnej, czyli będzie to jakieś rysowanie wzorów elektronowych, może budowa przestrzenna, czy napisanie jakiegoś redoksa. Bardzo rzadko, na pierwszym etapie prawie nigdy, pojawiają się też zadania powiedzmy z treścią, które są takie niekanoniczne, czasem zapowiadane w folderze wstępnym, aczkolwiek to bardziej domena drugiego czy trzeciego etapu. Na chyba 58. edycji było, czy tam 59. w folderze wstępnym było miareczkowanie z EDTA, czy tam chyba jakaś twardość wody, ale potem na przykład nie pojawiło się to już na pierwszym etapie. No tutaj trzeba być czujny po prostu i patrzeć, co tam jest w folderze wstępnym. Natomiast mimo wszystko warto robić takie zadania, bo one nas uczą tego, jakby jak korzystać z tej treści, która często jest bardzo długa. No i po prostu bazując na podstawowej wiedzy plus to, co jest w zadaniu, rozwiązać jakieś zadanie, które widzimy po raz pierwszy. To też jest oczywiście bardzo ważna umiejętność. I teraz taka ogólna charakterystyka tego działu, no to na pewno podobnie jak to było w chemii fizycznej, osoby, które lubią matmę, będą się czuły w tym dziale dobrze. Będzie tutaj dużo przekształceń wzorów, dużo jakichś, nie wiem, równań kwadratowych, logarytmów, potęg, pierwiastków, takich prostych przekształceń, ale wiadomo, jak ktoś z matmą się nie lubi, no to też ten dział może iść troszkę bardziej opornie. Warto też mieć takie umiejętności analizowania wzorów, tak, czyli że nie, jakby rozumiemy, dlaczego tu jest pomnożyć, podzielić, że coś wynika z czegoś wprost proporcjonalnie, czy odwrotnie proporcjonalnie, to tutaj dużo pomoże. To, co się spodoba też typowo uczniom matfizu, to właśnie, że tu jest bardzo mało czytania, bardzo mało definicji, wszystkie wzory wyprowadzamy samodzielnie, tak, więc też nie trzeba tutaj nic pamiętać. No i wiadomo, zawsze nam o to chodzi, tak, żebyśmy my w trakcie nauki nauczyli się to wyprowadzać, rozumieć, jak to się dzieje, bo wtedy jeżeli my coś zapomnimy, to zawsze na zawodach na bieżąco wyprowadzimy to, tak? Oczywiście warto też porobić tyle zadań, żeby niektóre wzory weszły do głowy i nie wiem, nie wyprowadzać za każdym razem równania na bufor, tylko już je kojarzyć, no, bo też na zawodach zależy nam na tym, aby się po prostu zmieścić w czasie, ale zawsze tym trzonem musi być rozumienie. I dobra wiadomość jest taka, że ta chemia analityczna jest tak naprawdę sztucznie wydzieloną gałęzią chemii fizycznej. To jest to samo, co równowaga chemiczna. Więc wniosek jest taki, że najpierw właśnie trzeba zrobić chemię fizyczną, konkretnie równowagę, żeby zabrać się za ten dział. Jeżeli tam poszło nam bez problemu, to tutaj ten dział stanowi pewnego rodzaju nagrodę, bo wszystko jest to samo. Są różnice zupełnie dla nas nieistotne, tak jak nie wiem, w chemii fizycznej głównie zajmowaliśmy się równowagami w fazie gazowej, tak teraz przechodzimy sobie do roztworów, tak, ale dla nas w sumie się nie zmienia nic. Więc kolejna dobra wiadomość jest taka, że ten dział po prostu pozwoli nam przećwiczyć tak naprawdę równowagę chemiczną, a dwa, że jesteśmy w stanie bardzo szybko przejść przez ten dział i tak 10% to jest poznanie nowych definicji, czyli powiedzmy wzoru na pH, no bo to jest akurat definicja, a 90% czasu to jest przerobienie zadań. Więc tutaj to jest o tyle fajne, że po prostu w tydzień, w 2 tygodnie można się nauczyć na całe jedno zadanie olimpijskie. I to też tłumaczy, dlaczego czasami właśnie nie ma chemii analitycznej na olimpiadzie, tak? Bo znajdziemy takie edycje, gdzie nie ma na danym etapie zadania z chemii analitycznej. To dlatego, że właśnie to jest po prostu część chemii fizycznej i zamiast tego jest jakiś inny dział. Na przykład mamy termochemię i właśnie równowagę chemiczną, albo termochemię i elektrochemię. Jeżeli popatrzymy na statystyki, to od 60. edycji licząc do 70. aż 4 razy w ogóle nie było chemii analitycznej, nie było zapowiedzianej w folderze wstępnym części A i ona się później nie pojawiła na pierwszym etapie. 4 razy na 11 to w sumie całkiem znaczący procent, więc jak interpretować powiedzmy te statystyki? No jeżeli w aktualnym folderze nie ma chemii analitycznej i słabo, znaczy się wyrabiasz, można powiedzieć, no to większy priorytet ma zrobienie powiedzmy chemii organicznej, jeżeli jeszcze jej nie udało ci się przerobić, no bo z tego będą 2 zadania na pewno, niż na przykład robić tą chemię analityczną. Ale mówię to tylko w sytuacji, gdy po prostu się nie wyrabiacie, jest już mało czasu do zawodów, no i trzeba po prostu załatać największe luki. No to statystyki pokazują, że jeżeli w folderze nie ma, to nie powinno być też na zawodach. Aczkolwiek oczywiście ja odradzam takie podejście, bo chemia analityczna no jest po prostu wiedzą ogólną i zaraz Wam to też pokażę. Kolejny taki element statystyk to chcę Wam pokazać korelację tego, co się pojawia w folderze wstępnym, a tego, co się później pojawia na pierwszym etapie. To są takie tytuły zadań, czasem są delikatnie sparafrazowane, ale jak zobaczycie, te zadania bardzo mocno się pokrywają, tak? Jak coś jest sygnalizowane, to później się pojawia na zawodach i rzeczywiście, jeżeli chodzi o chemię analityczną, to chyba nie ma nigdzie indziej większej korelacji, tak? Można powiedzieć, że chemia analityczna najbardziej się powtarza z folderem. Ja w ogóle jestem zdania, że Chemia analityczna często jest takim zadaniem na pocieszenie, żeby nikt nie wyszedł z zerem punktów, tak? Bo tam naprawdę można bardzo szybko tego działu się nauczyć i on bardzo mocno się pokrywa z tym, co jest w folderze wstępnym, więc tak trzeba traktować te zadania. I teraz pokażę Wam na jakimś przykładzie. To jest zadanie z 60. edycji, pierwszy etap. I w zadaniu chodzi o to, żeby tylko określić odczyn, nawet nie trzeba nic obliczać, jako kwaśny, zasadowy, czy tam bliski obojętnego. Stężenia wynoszą 0,1, a tutaj zobaczcie zadanie z tej samej edycji, z folderu wstępnego, dokładnie to samo polecenie, dokładnie podobna tabelka. I no, przykłady się oczywiście troszeczkę różnią, ale no, trzeba przyznać, że jak ktoś zobaczy taką tabelkę, to dobrze jest przygotowany na takie zadanie. Tutaj pokażę Wam, że to jest rzeczywiście podobne. Przykładowo w punkcie A będziemy mieć do czynienia z buforem, również do czynienia z buforem mieliśmy tutaj w pierwszym przykładzie. Tu jest na przykład sól pochodząca od słabego kwasu i mocnej zasady z chlorkiem sodu, czyli solą od mocnej zasady i mocnego kwasu. I bardzo podobny przykład jest tutaj, gdzie też jest KCl, który no, jest właściwie analogiczny jak NaCl. I tu jest po prostu sól od mocnego kwasu i słabej zasady, czyli jest taka różnica, ale znowu no, folder sugeruje, że muszę wiedzieć, co się stanie, jak wezmę właśnie jakąś sól, zmieszam z drugą solą i jakby ten układ jest praktycznie taki sam. Tutaj mamy też właśnie sól i ta sól na przykład też, znaczy bardzo podobna powstaje w tym wypadku, tak? Chodzi mi o to, że ten podpunkt sugeruje, że musimy się nauczyć pH soli, tak? No i tutaj jest po prostu inna sól, więc można by to analizować, ale już nawet, że tak powiem, kolorów mi nie starczyło, tak? Podpunkt F, mamy jakąś substancję, która reaguje z wodą, tutaj tak samo rozpuszczanie NO2 w wodzie, tu jest elektroliza, tu też jest elektroliza, tu są bufory, tu jest ten sam bufor, więc naprawdę bardzo mocno się to pokrywa. Dlatego to są zadania z reguły, na które szybko możemy się przygotować. Jakby ktoś przyszedł do mnie w listopadzie i dopiero zaczyna się uczyć, no to na pewno właśnie dużo czasu byśmy spędzili na tym, bo to byłyby takie najpewniejsze punkty, aby się przygotować. Natomiast to wszystko jest wiedzą ogólną, więc nie możecie jakby ślepo ufać folderowi wstępnemu. Czyli najgorsze jest takie podejście, że skoro nie ma w folderze wstępnym chemii analitycznej, to nie będę się uczył chemii analitycznej. To jest oczywiście błędne podejście i można je robić tylko wtedy, kiedy po prostu nie macie czasu, kiedy inne działy macie w ogóle nieprzerobione, a one z kolei się na pewno pojawią na olimpiadzie, tak? Tak jak, nie wiem, chemia nieorganiczna czy chemia organiczna, no to wtedy to róbcie, tak? I po prostu w następnej edycji nadrobicie te braki. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że jeżeli chemii analitycznej nawet nie będzie na pierwszym etapie, albo będzie za bardzo mało punktów, tak jak to było na 70. edycji, to i tak drugi etap cię później zweryfikuje. Dlatego, że chemia analityczna to jest podstawa części laboratoryjnej. Tam będziemy strącać osady, tam się będą tworzyć jakieś kompleksy, tam pH jest istotne. Nie, jakby ciężko to zrozumieć, jeżeli my nie wiemy nic z chemii analitycznej, więc dlatego należy to po prostu traktować jako wiedzę ogólną, którą my później będziemy wykorzystywać w między innymi części laboratoryjnej. Ale mimo wszystko, zobacz, tu masz polecenie, co prawda tylko za jedną markę, ale właśnie obliczeniową z chemii analitycznej. To w sumie jest niesprawiedliwie punktowane, bo trzeba przyznać, że nie jest to proste polecenie tylko na jedną markę, ale mimo wszystko pojawiło się bez żadnej zapowiedzi w folderze wstępnym. I to było na 70. edycji, czyli można powiedzieć świeża sprawa, co oznacza, że, znaczy tak mi się wydaje, że to jest taka tendencja, która teraz będzie się pojawiać, czyli że chemia analityczna nie musi być wcale zapowiadana. I dlatego tym bardziej uważam, że powinniście się do tego przyłożyć. Tu z kolei macie za 5 marek na drugim etapie. Też pojawiło się w zadaniu trzecim, tak, jako jakiś tam element i to naprawdę dość trudny układ elektrolitu amfiprotycznego. A tu z kolei zadanie z części laboratoryjnej, gdzie trzeba tam no właśnie mieć podstawę z kompleksów, tak? Trzeba coś wiedzieć o stałych trwałości i tak dalej, i tak dalej. I teraz jak te zadania generalnie mogą wyglądać? Tak jak pokazywałem to jedno zadanie z pierwszego etapu, mamy na przykład kilka podpunktów, które są ze sobą niezwiązane, więc to jest w sumie takie najprostsze zadanie, bo ono nie jest złożone. Jak nie rozwiążę jakiegoś podpunktu, to wciąż mogę rozwiązywać następny. A tutaj zadanie powiedzmy troszkę trudniejsze, w tym sensie, że jest bardziej złożone, bo no żeby rozwiązać podpunkt B, to trzeba rozwiązać podpunkt A i tak samo, żeby rozwiązać podpunkt C, to trzeba B. Z kolei w poleceniu D też bazujemy tam na wyniku z podpunktu B, no więc jakby jest to takie złożone zadanie, że jeżeli ja nie rozwiążę jednego, to nie rozwiążę następnych. I zwróćcie też uwagę na polecenia E i F, które właśnie dotyczą chemii ogólnej. Więc w tym zadaniu jest to aż 6 punktów na 20, więc bardzo, bardzo dużo.
I jakie są największe zagrożenia w trakcie nauki? Pierwsze, zaraz będziemy każde jeszcze omawiać z osobna, to jest uczenie się wzorów na pH. To jest największa zbrodnia, jaką można popełnić w przypadku chemii analitycznej. Tego nie rób. Druga rzecz to jest automatyzm, czyli rozwiązywanie zadań na schematach. W ogóle to jest największy problem, jak się ktoś uczy do matury, tak? Jest mnóstwo ludzi, którzy rozwiązują matury na 90%, na 100%, ale oni z olimpiadą sobie właśnie nigdy nie poradzą, jakby tylko na takiej wiedzy, bo te zadania im się nie wpasowują w żaden schemat i nie wiedzą wtedy, co zrobić, tak? Jeżeli chodzi o chemię analityczną, to tu rzeczywiście tych schematów, można powiedzieć, troszeczkę jest, że jak porobicie kilka zadań, to zobaczycie, że wszystko się robi tak samo, że pisze się równanie reakcji, tabelkę stechiometryczną, wyrażenie na stałą równowagi i wstawiamy do tego wyrażenia i już. I właściwie każde zadanie można tak rozwiązywać, natomiast ważne jest, żebyśmy my wiedzieli, jak te tabelki konstruować, jak też dobrze wstawiać do tych stałych równowagi i żebyśmy przede wszystkim zdawali sobie sprawę, co ja robię, dlaczego to robię, dlaczego w tej kolejności, bo te zadania mogą być różne. Mogą być to zadania z treścią, może to być coś nietypowego, no i trzeba będzie ostrożnie te wszystkie reakcje pisać i te wszystkie tabelki. Czasem też możemy nie wiedzieć, czy ta reakcja jest ważna, czy nie jest ważna, czy dać jedną strzałkę, czy dwie strzałki, tak? Dlatego tutaj trzeba wiedzieć, co my robimy, dlaczego to robimy. I w tym wszystkim najgorsze jest taki brak refleksji, że to jest ten sam dział, co chemia fizyczna. To się właśnie inaczej nazywa, powiedzmy tak, bo to jest chemia analityczna i chemia fizyczna i to ludzi myli, że uczymy się czegoś nowego, a my dalej robimy to samo. To jest to samo, czego się nauczyliśmy w równowadze, takie same są wyrażenia na stałe równowagi, tak samo się robi tabelki i wszystko inne. Po prostu pewne rzeczy mają jakieś dodatkowe, wprowadzamy dodatkowe pojęcia, tak, że jak obliczymy stężenie na przykład jonów H+, to jak sobie później wyciągniemy ujemny logarytm z tego, to będzie pH. I to jest po prostu nowa definicja, która nam dochodzi, ale to jest dalej ten sam dział. I trzeba o tym w ten sposób myśleć, bo dzięki temu no właśnie nie mamy wrażenia, że się uczymy czegoś nowego, no bo się nie uczymy. Łatwo zbagatelizować jest to zadanie, bo tutaj jest niska bariera wejścia, jest najniższa ze wszystkich zadań olimpijskich. Naprawdę bardzo szybko można zacząć rozwiązywać zadania olimpijskie. Zresztą ja kiedyś, jak byłem niedoświadczony i właśnie zaczynałem jako nauczyciel, można powiedzieć, do olimpiady chemicznej, to zaczynałem od chemii analitycznej, bo wiedziałem, że No ludziom się wydaje, że to jest trudne i ja muszę im dać jakiś szybki sukces. I wiedziałem, że właśnie w chemii analitycznej mogę to osiągnąć i dlatego zawsze od chemii analitycznej zaczynałem. I to był błąd, no bo właśnie uczyłem ich na schematach, a później dopiero robiliśmy równowagę chemiczną, tak? Więc jakby zaczynałem od złej strony. No jakiś tam powiedzmy pośredni efekt był, bo jakby pokazałem im, że po powiedzmy jednych, dwóch zajęciach już jakieś zadanie olimpijskie potrafimy zrobić. Niemniej jednak to była zła kolejność, tak? Najpierw trzeba właśnie zrobić równowagę chemiczną. I musicie też uważać na zawodach, bo zadanie może być bardzo czasochłonne, mimo że jest proste. Ale też pokażę Wam na przykładzie. Najważniejsze z tych czterech punktów jest to, żebyście się nie uczyli na wzorach. Jak ja pierwszy raz startowałem, to chemię analityczną napisałem na 5,75 punkta na 20, czyli beznadziejnie. Za drugim razem napisałem już na 17 na 20, a 3 punkty straciłem za redoksa, więc jakby można powiedzieć, że tą część analityczną miałem już na 100%. Skąd taka różnica? Za pierwszym razem uczyłem się na wzorach, bo jeszcze miałem problem z logarytmami, czyli właśnie były takie braki w matmie. Miałem problem też ze związkami nieorganicznymi, czyli to, o czym właśnie Wam mówiłem, i dlatego ja tej chemii analitycznej w ogóle nie czułem. I też właśnie starałem się robić to na wzorach. No i czytałem różne książki. I teraz, jeżeli jest ktoś taki, kto nawet no właśnie bardzo chce się nauczyć, nie do końca rozumie, no i stara się nawet na pamięć nauczyć wzorów, to zobaczcie, jaki tu jest problem. W jednej z książek macie wzór na pH słabego kwasu, na przykład fluorowodorowy, o taki wzór. No i mówimy sobie, no dobra, wzór jest całkiem spoko, nauczę się go na pamięć i będę liczył. Ale załóżmy, że otwieram inną książkę i tam jest wzór już taki. I teraz oznaczenia się w ogóle kompletnie zmieniają i wygląda to zupełnie inaczej. Tu nie ma żadnych logarytmów, to jest jakiś x do potęgi trzeciej. Co to w ogóle jest, tak? No wygląda to bardzo źle. To zerkam do trzeciej książki i tam mam taki wzór. I jest znowu bardzo źle. W każdej książce są inne symbole. Zobaczcie na stężenia. Raz oznaczyli sobie ten kwas jako HA, raz jako HX, a tutaj jest po prostu C jako stężenie. I za każdym razem mamy wrażenie, że to jest coś innego. Tutaj stężenie jonów wodorowych jest jako X, a tutaj jako H3O+. Gdzieś indziej będzie jako H+. I za każdym razem mamy wrażenie, że to jest coś innego. Mało tego, są inne, można powiedzieć, uproszczenia, tak? Tutaj jest inne uproszczenie, tu jest zrobione bardzo dokładnie, tutaj jest, można powiedzieć, coś pośrodku i w pewnych warunkach, powiedzmy stężenia, czy tam stałej kwasowej, Każdy wzór może dać ten sam wynik, ale jak zmienimy właśnie wartości, to już mogą dać inne wyniki. I człowiek po prostu może oszaleć, bo nawet jakby chciał się uczyć na pamięć, to i tak nie wiadomo, którego wzoru się słuchać, tak? Jak to zrozumieć. A teraz wyobraźcie sobie, że mamy do zrobienia takie właśnie obliczenia dotyczące pH dla mocnego kwasu, mocnej zasady, słabego kwasu, słabej zasady i każdej kombinacji. Czyli ja na przykład dodaję mocną zasadę do słabego kwasu. I co wtedy? Więc jeżeli my nie będziemy rozumieli, o co chodzi i dla każdego takiego możliwego układu szukali jakiegoś wzoru, to na pewno się to nie uda. Więc dlatego trzeba wszystko rozumieć, co my robimy i skąd się ewentualnie te wzory biorą, a nie żeby się uczyć tego na pamięć. Druga rzecz, no to właśnie automatyzm i schematy. W tym tak naprawdę można powiedzieć, dla początkującego zawodnika nie ma nie jest to aż tak dramatyczne, no bo schematy są w jakiś sposób pomocne, one pomagają organizować nam nasze myśli, ale po prostu można albo poprzez automatyzm stracić czas, ale to nawet nie jest aż takie złe, no ale można po prostu natknąć się na jakiś dziwny przypadek, w którym akurat nasz schemat nie działa. Więc trzeba być po prostu bardzo wyczulonym na sytuacje takie nowe. I właśnie to widać w tym zadaniu akurat, które już dzisiaj pokazywałem. Zazwyczaj zaczynamy od polecenia A i B i to polecenie B każdy potrafi zrobić. Potem jest tutaj z tego polecenia B wyliczamy sobie stężenie, które wynosi 0,98 mol na decymetr, alfa jest 2% i trzeba obliczyć wartość x. I można skorzystać jakby z takiego wzoru, którego teraz oczywiście nie będę tłumaczył, bo to nie ma sensu, ale po prostu pomnożyć tą alfę i c i będziemy mieć już wartość x i o to tak naprawdę w sumie chodzi w poleceniu C, ale jak ktoś leci właśnie na automatyzmach, na schematach, to on zapisze równanie reakcji, które już zapisał w poleceniu A, ale pisze jeszcze raz, bo to jest po prostu schemat i pisze sobie tabelkę i pisze sobie takie wyrażenie, które z tej tabelki wynika i rozwiązuje równanie kwadratowe. I o ile na pierwszym etapie możecie mieć swoje kalkulatory, to na drugim etapie już nie możecie. I tam nie ma równań kwadratowych i trzeba to liczyć ręcznie. Te delty i tak dalej. Jest to bardzo czasochłonne i bardzo podatne na błąd. A ta osoba, która zrobi to z tego wzoru, można powiedzieć, będzie mieć to zadanie zrobione w 20 sekund i będzie na pewno dobrze, tak? Jest duża szansa, a tutaj zrobi to dużo wolniej i ma dużą szansę, że będzie źle. A często w zadaniach olimpijskich jest tak, że jedno wynika z drugiego, więc jeżeli gdzieś tam zrobicie błąd, to ten błąd później będzie przeniesiony. No i to jest właśnie ryzyko, jeżeli ktoś liczy na schematach, tak? I po prostu nie patrzy na zadania tak krytycznie, tylko jest jak taka maszyna.
Trzeba też uważać, żeby nie zbagatelizować tego zadania, bo są zadania troszkę bardziej nietypowe. Bardzo często właśnie z kwasem siarkowym czy z kwasem węglowym są zadania uwzględniające to, że te kwasy są nietrwałe i tam się jeszcze wrzuca dodatkową stałą równowagi, to są ciekawe zadania. Tutaj na przykład twardość wody, no i też jest jakaś treść zadania, jest coś nowego, trzeba się w tym wszystkim odnaleźć, więc jakby nie możecie tych zadań zbagatelizować, nie? Bo może być tak, że 8 razy z rzędu ta chemia analityczna fajnie wam wyjdzie, a na zawodach akurat trafi wam się coś mniej typowego, no i może być ten wynik zupełnie inny. Więc jakby ważne jest to, żeby podczas waszych przygotowań, żebyście robili po prostu wszystkie te zadania, tak? Właśnie takie jak tutaj, to tu nie traktujemy, a dobra, to zadanie to jest dziwne, tylko właśnie tym bardziej chcę poradzić sobie w tym zadaniu, gdzie coś tam jest wytłumaczone i ja po prostu muszę użyć tych informacji, aby zadanie rozwiązać. I uważajcie jeszcze na zawodach, bo miałem już kilka takich sytuacji, gdzie zawodnicy byli świetni z chemii analitycznej, często był to ich ulubiony dział, ale bywa bardzo czasochłonny. Tu wam pokażę przykład z finału, gdzie za zapisanie tych wszystkich kosmicznych wzorów było tylko 3,5 punkta. Więc jak jeszcze jest często tak, że najpierw coś piszemy w brudnopisie, a potem w czystopisie, to rozwiązanie tego może zająć 10 minut, tak? Co najmniej. Albo tutaj z drugiego etapu też szkic takiego wykresu, gdzie tam jakieś wartości powiedzmy trzeba było poobliczać, to też tylko 3,5 punkta. Masa roboty, a średnio się to w sumie opłaca, nie? Więc jakby też musicie uważać, że o ile to zadanie może być łatwe, z reguły jest najłatwiejsze na olimpiadzie, to może być czasochłonne, musicie mieć to na względzie, kiedy już będziecie rozwiązywać, kiedy już będziecie po prostu na zawodach.